Część druga filmu. Jesteśmy na polu namiotowym w Piaskach. Właśnie woda wdarła się na pole namiotowe z Zalewu Wiślanego. Normalnie w sezonie turystycznym mieszkają tu ludzie pod namiotami. Idę bliżej Zalewu Wiślanego. Mamy kempingi i proszę. Woda już jest na kempingu. Przejdę przez wodę. Jesteśmy przy samym brzegu. Do wieczora będzie pełne pole namiotowe. Tutaj woda widać, zaczyna się wdzierać. Dalej widzimy Zalew Wiślany. W stronę, fale. I tu przechodzimy do miejsca, gdzie nastąpiło przerwanie. Woda się wdarła na pole namiotowe. Widać wyraźnie, jak fale się wdzierają. Przy samym porcie Piaski. Woda się wdziera. Przechodzi przez po drodze i wtłacza się na pole namiotowe. Do wieczora będzie pełno. I jeszcze raz widok na Zalew Wiślany. No nic, będziemy walczyć. Jak będzie trzeba, będziemy sypać worki z piaskiem.